Czasami różne choroby i zaburzenia mają dość niespodziewane, pozornie pozytywne konsekwencje. Może słyszeliście kiedyś, że A D H D może być supermocą? Yeah, right. <laughs> Ale najbardziej kojarzymy to z autyzmem. Każdy słyszał o autystycznych sawantach, którzy nie potrafią zamówić jedzenia w restauracji, ale w przeciągu dwóch sekund policzą, którym dniem tygodnia był trzynastego czerwca tysiąc pięćset osiemnastego roku. W tym przypadku autyzm nawet nie przeszkadza, a pomaga. Jest przyczyną tych niewiarygodnych zdolności. A czy taki sam mechanizm mógłby zadziałać przy schizofrenii? Terry Davis to absolutny geniusz informatyki. Samodzielnie napisał własny system operacyjny od zupełnego zera. Nie wykorzystał ani jednej linijki cudzego kodu. Niestety cierpiał na schizofrenię. Jego urojenia sprawiły, że uwierzył, że sam Bóg dyktuje mu, co ma zaprogramować, a jego system, Temple O S, miał być oficjalną, najważniejszą boską świątynią. Gdyby nie choroba, możliwe, że myślelibyśmy dzisiaj o Terrym jako Billu Gatesie czy Steve'ie Jobsie. Jesteś ciekawy, jak wyglądało jego życie? Koniecznie obczaj mój kanał na YouTubie.